Dzień dobry Państwu, Bartosz Awianowicz. Witam jak zawsze bardzo serdecznie w kolejnym odcinku cyklu Nummi Loquuntur. Monety mówią. Dzisiaj chciałbym Państwa zabrać do Thasos. To jest ta wyspa na wybrzeżu trackim, bardzo ważny ośrodek dla świata greckiego w handlu właśnie z Tracją. Thasos jako kolonia grecka, konkretnie kolonia Paros, została założona przez Telesiklesa około sześćset osiemdziesiątego roku przed naszą erą. Mamy na to pośrednie świadectwo w jednym z fragmentów archaicznego poety Archilocha. Ale mennictwo zaczęło się rzecz jasna później, dopiero w drugiej połowie wieku szóstego. I tutaj mamy do czynienia z mennictwem o bardzo charakterystycznej ikonografii, co więcej ikonografii, która na przestrzeni stu lat niemalże, od przełomu wieku szóstego i piątego po koniec wieku piątego właściwie nieznacznie się tylko zmieniała. Ale zacznijmy od może nieco szerszego kontekstu. A zatem Thasos w świecie Grecji klasycznej jest pomiędzy Macedonią, która w piątym wieku jest królestwem znajdującym się pod coraz większym wpływem kultury greckiej. Przypomnijmy, że król Macedonii zaprosił na swój dwór poetę tragicznego Eurypidesa. Natomiast jest to też obszar właśnie, który znajduje się pod wpływami, rosnącymi wpływami w piątym wieku Imperium Ateńskiego. Ateny chcą pozyskać ten obszar z racji jego dóbr naturalnych, w tym kopalni złota i srebra. Nie mówię tutaj tylko o samej wyspie Thasos, ale także o trackim wybrzeżu. A zatem mamy dobra naturalne, mamy możliwości handlu z Trakami, no i mamy też bardzo żyzną samą wyspę. Wyspę, która znajduje się w orbicie wpływów ateńskich już od czterysta siedemdziesiątego ósmego roku, ale w latach czterysta sześćdziesiąt pięć czterysta sześćdziesiąt trzy trwa rewolta przeciwko Atenom. Ateny ją tłumią, Thasos staje się wtedy już wiernym członkiem Imperium Ateńskiego, konkretnie chodzi tutaj rzecz jasna o Związek Morski, wpłaca dużą kwotę, początkowo trzydzieści, później sześćdziesiąt talentów srebra rocznie i stać tę wyspę, ten ośrodek na to, ponieważ prowadzi ożywiony handel z właśnie Trakami. Ale powiedziałem o tym, że mennictwo zmienia się niewiele na przestrzeni lat. Sięgnijmy do książki Lizy Collett i Johna H. Carrolla, The Athenian Empire. I mamy tutaj podstawowe trzy typy owych monet Thasos, a zatem najwcześniejszy, ciężki jeszcze stater o masie powyżej dziewięciu gramów, nie poszczególne egzemplarze nawet około dziesięciu mogą ważyć. To jest ten typ bity do e, około czterysta osiemdziesiątego, nawet do około pięćsetnego roku. No tutaj jeśli chodzi o ten e, cięższy standard, zaraz pokażę Państwu egzemplarze, do e, około e, roku czterysta osiemdziesiątego bite są monety, które ikonograficznie wyglądają bardzo podobnie. Zaraz pokażę egzemplarz. Później mamy rzadki bardzo typ B, stater z bardziej naturalistycznym widokiem owego satyra porywającego nimfę, czy wręcz próbującego zgwałcić ową nimfę. I wreszcie przykład klasycznego w swej ikonografii statera, to jest ten typ C. Ale właśnie mówię tutaj o monetach i ich kontekście. Zanim jeszcze pokażę konkretne monety, może właśnie skupmy się na owych podobieństwach. A zatem mówiłem o tym, że jesteśmy tutaj na obszarze pomiędzy Macedonią a Tracją. I mamy tutaj więcej analogii ikonograficznych, chociażby mennictwo Berge, też archaiczny typ, datowany, jak Państwo widzą, na okres między pięćset dwadzieścia pięć a czterysta osiemdziesiąt. Tutaj jakby mamy scenę poprzedzającą tę, którą widzimy na monetach z Thasos. Dopiero Zdaje się ów satyr nagabywać nimfę, która rzeczywiście um, ucieka od niego. On ją jednak chwyta za rękę, ale jeszcze najwyraźniej próbuje perswazji. O, mamy tutaj też e, słynne e, dodekadrachmy e, ludu e, Derronów e, z już tam inną e, ikonografią. No i mamy te nasze typy właśnie, typ datowany różnie między pięćset a czterysta sześćdziesiąt trzy, czyli ten okres końca owej rewolty. Widzimy masę dziewięć dziewięćdziesiąt cztery setne grama, dziewięć dwadzieścia dwa też kolejny stater. I może tutaj przy tych monetach się zatrzymajmy. Bito wówczas rzecz jasna nie tylko statery, także niższe nominały. Sięgnijmy, to był katalog Nomosu, teraz katalog Loy Numismatic. Bito także drachmy. Tutaj widzimy właśnie dodatowanie pięćset czterysta osiemdziesiąt, ale te typy w zależności od katalogów też są datowane nieco szerzej. Ta wyraźna cezura to jest właśnie owa a, rewolta, owe owo powstanie Thasos przeciwko władzy ateńskiej w latach czterysta sześćdziesiąt pięć czterysta sześćdziesiąt trzy. I no, czas pokazać także jakąś monetę z tego okresu na żywo. Rozpoznają Państwo już typ wspomniany. Mamy wyraźnie widocznego satyra porywającego nimfę. Satyr jest nagi. Widać także jego przyrodzenie, jego męskość. Natomiast nimfa jest ubrana zgodnie oczywiście z greckim kanonem sztuki, w których mężczyzn, herosów, bogów ukazywano nago, natomiast bogini i wszelkie inne kobiety w e, szatach. I ten konkretny egzemplarz waży osiem pięćdziesiąt sześć setnych grama. Na rewersie widzimy inkuzum i to inkuzum utrzymuje się e, aż do e, lat dwudziestych, e, a, na, a nawet do prawie samego końca wieku piątego. Bowiem po owych monetach mamy właśnie Takie. Tutaj przykład drachmy akurat, a więc nominału dwukrotnie lżejszego, no ale to wyjątkowo piękny egzemplarz, datowany już na koniec wojny peloponeskiej, na lata czterysta dwanaście czterysta cztery. I sięgnijmy jeszcze do niższych nominałów. Właściwie w tym samym katalogu. Spójrzmy, mamy także trihemiobole wybijane właśnie w owym okresie, chociaż niekiedy datowane także nieco później, bo w katalogu Sylloge Nummorum Graecorum Copenhagen nawet datowanie do połowy czwartego wieku mogą Państwo spotkać. No i tutaj tę monetę też mogę Państwu pokazać. Tutaj mamy już samego satyra trzymającego kantaros, czyli puchar do picia wina. I owych monet, ach, na rewersie mamy z kolei bardzo ładne e, przedstawienie dużej amfory. No i mamy także nazwę miasta. Tutaj nam się zaczyna ta Thazion. A zatem odkładam katalog, wracamy do naszej mapy. Tak może tutaj w miejscu Tazos e, ową monetę położymy. I nie, zależnie od tego, który moment uznamy za kres mennictwa klasycznego Tazos, chociaż w swojej ikonografii dość długo archaicznego, bo tutaj, jak Państwo zauważyli, zmiana ikonografii następuje dopiero w drugiej połowie wieku piątego. Otóż jeśli uznamy za kres tego mennictwa właśnie kres wojny peloponeskiej, rok czterysta czwarty, no to mamy właściwie wiek piąty. Możemy datować nieco szerzej do połowy wieku czwartego. Niemniej później mamy chronologiczną lukę. A Tazos z kolei znajduje się w wieku czwartym i trzecim pod panowaniem macedońskim. Dopiero bitwa pod Kynoskefaloi w sto dziewięćdziesiątym siódmym roku, klęska Filipa piątego Macedońskiego, zwycięstwo Flamininusa sprawia, że rzymski wódz, ogłaszając wolność różnych poleis greckich, Także Thasos nadaje status wolnego miasta. I tym statusem cieszy się miasto do, no właściwie cała wyspa, do roku sto czterdziestego szóstego, kiedy to staje się częścią już z kolei rzymskiej prowincji Macedonii. I znowu tutaj mamy pewne różnice chronologiczne w datowaniu, a mianowicie pojawia się typ tego typu tetradrachm z odwołaniami już bezpośrednio dionizyjskimi. Tam mieliśmy towarzysza Dionizosa, satyra, nic dziwnego, Tracja to jest przecież historycznie ten obszar, z którego kult Dionizosa przychodzi. Tutaj mamy już w mennictwie drugiego wieku głowę samego Dionizosa. Na rewersie natomiast mamy stojącego Heraklesa. I to istotne rozróżnienie, ponieważ jeśli spojrzymy na awersy, to mamy bardzo podobne em, monety Maronei położonej na wschód od Thasos, na kontynencie, ale wciąż na wybrzeżu trackim. I tutaj różnica jest zauważalna na rewersie. Oczywiście mamy inną legendę. Tutaj Herakleus Soteros Tazion, czyli Heraklesa Zbawcy i Tazyjczyków, w domyśle moneta. Tutaj mamy Dionyzu Soteros i Maroniton, czyli e, mamy Dionizosa, zbawcy, moneta Maronejczyków. A właśnie, jeśli chodzi o chronologię, tutaj też mogą Państwo znaleźć różną od sto osiemdziesiątego roku, właśnie po ów rok sto czterdziesty szósty, kiedy to obszar traci swoją niezależność, staje się częścią rzymskiej już Macedonii, ale także często datowane są właśnie te typy dopiero na okres po sto czterdziestym ósmym roku. Osobiście skłaniałbym się do chronologii nieco wcześniejszej, ale mamy generalnie z monetami Thasos, zarówno tymi wcześniejszymi, jak i um, owymi tetradrachmami, pewien problem. Ich jest bardzo dużo. Mamy cały szereg naśladownictw. W wieku piątym to są naśladownictwa trackie różnych plemion trackich, ponieważ te monety dość powszechnie znajduje się na terenie obecnej Bułgarii.
które to terytorium zamieszkiwali w czasach antycznych głównie właśnie Tracy i przyjmując taką monetę Thasos także produkowali dobre stylistycznie naśladownictwa, dlatego trudno dosyć odróżnić ciągle oryginalne produkty Thasos od ich dobrych naśladownictw. W przypadku emisji z drugiego wieku sprawa już jest nieco prostsza, ponieważ mamy do czynienia z naśladownictwami zarówno trackimi, jak i celtyckimi. Te trackie odznaczają się tym, że mamy jeszcze w miarę dobrą legendę. Więc um, tutaj, no właśnie, tutaj już ona jest częściowo zbarbaryzowana. Zatem możemy mówić o naśladownictwie albo chronologicznie późniejszym, z samego końca drugiego wieku, albo po prostu z obszarów już na północ od Dunaju, z obszarów zamieszkanych przez plemiona celtyckie. Im bardziej na północ, albo im dalej chronologicznie, tym te typy Thasos były bardziej odrealnione. O, takie odrealnione już naśladownictwa widzimy chociażby tutaj, imitację tak zwanej klasy piątej, gdzie nie ma już w ogóle legend, zostały punkty, także oblicze Dionizosa czy postać Heraklesa z maczugą zostały znacząco uproszczone. No ale oczywiście takie monety naśladowcze jak ta, czy te, które Państwo przed chwilą widzieli w katalogu Wiedeńskiego Domu Aukcyjnego Rauch, to nie są już produkty Thasos. Te widzą Państwo przed sobą na mapie. I to tyle na dzisiaj. Za tydzień nie będę się z Państwem łączył z domu. Zapewne kolejny odcinek powstanie nieco później i będzie poświęcony mennictwu dość bliskiego Thasos ośrodka, tak historycznie, jak i geograficznie. A tymczasem dziękuję serdecznie za uwagę. Zachęcam do subskrybowania i do oglądania kolejnych odcinków cyklu Nummi Loquuntur, Monety Mówią.